Witajcie, w poniedziałek z rana, jesteśmy już w trasie, już z godzinę, trochę ponad. Jadę sobie na rozładunek tego, co, co ładowałem, tych, tych metalowych belek. Już wiem, co w tym tygodniu robimy, mianowicie jadę do, na Węgry, ładuję się tutaj w Polsce jakimiś deskami, tak jak ostatnio, jadę na Węgry. Już, już raz tam byłem, roz, roz, w miarę szybko tam idzie wszystko, tylko że załadunek trzeba dwa boki odpinać i, i to spiąć w miarę, ale trasa w miarę w porządku, bo praktycznie cały czas autostradą, dwa pasy, więc, więc mega spoko. E, jeszcze ktoś mi radził, żeby prosić o subskrypcję na filmie, więc jeżeli ktoś jeszcze nie kliknął czerwonego subskrybuj, to będę bardzo wdzięczny za, za subskrypcję. Chciałbym coś tam, coś tam wbić i, i żeby to było trochę bardziej popularne, e, bo po tych komentarzach pod ostatnim filmem stwierdziłem, że może faktycznie warto gdzieś tam coś, coś pokminić, a nie robić tylko tak e, dla samego siebie. Weekend, e, w końcu jestem w pracy w poniedziałek, więc odpocznę trochę, bo w weekend to myślałem, że już padnę, e, bo w sobotę miałem przeprowadzkę u klientki, cały dzień żeśmy tam biegali i, i mam zakwasy absolutnie wszędzie, no a w niedzielę byłem po, po, po śmieci, jak to się mówi, ze swoim, w swoim fachu. E, I też, e, też chociaż dobrze, bo człowiek trochę zarobił, nie? Jakby ktoś pytał się, czy jeżdżę ciężarówką dla pieniędzy, to nie, nie jeżdżę ciężarówką dla pieniędzy, bo w weekend zarobiłem pół swojej pensji, nie? Dwa dni, więc to, to nie jest jazda dla pieniędzy, to jest bardziej jazda chwilowo dla, dla hobby i dla fanu, dlatego też mam duży fan z kręcenia filmiku. Ale e, to też jest nie tak, że, że to nie jest, e, że jeżdżę tylko dla fanu, nie? Kasa też jest fajnie, no i, i fajnie, że wpada ta kasa i, i ona nie jest jakaś tam mega mała. I, I w razie czego zawsze można wsiąść w ciężarówkę i jeździć, tak jak mówiłem już wcześniej, jakby się cokolwiek w życiu nie, nie udało, to, to, to prawo jazdy jest takim backupem moim, który, yy, który będę mógł zawsze wsiąść i zawsze, co, zawsze coś zarobić i żeby mieć na ten chleb. E, także to dlatego, a, a druga sprawa jest taka, że specyfika mojego biznesu jest taka, że on jest od wiosny do jesieni, nie? I w zimę mega się nudzę i siedzę w domu, wydaję pieniądze i, i nic nie zarabiam i to jest słabe, więc y, w zimę też y, wsiąść sobie w ciężarówkę i pojeździć też myślę, że to będzie dobra, dobra opcja, więc tak, dlatego docelowo było robione to moje prawo jazdy i je zrobiłem i jeżdżę, tak? Teraz przyszedłem do pracy, do Do swojego szefa. No i on prowadzi tą, ma tam trzy samochody, no i nie, nie zrobię mu tego, że po trzech miesiącach mu się zwolnię, no bo, bo, bo szkoda, nie? Z ludźmi trzeba żyć dobrze. Szef jest w porządku, ja też się staram być w porządku i, i nie, się, nie chcę mu zrobić takiego numeru, nie? Że poświęcił mi czas, zaufał, nie? Że, że, że przyszedłem, nauczyłem się, e, tak? Musiałem przyjść, bo, bo Urząd Pracy mnie do tego e, zmusił, tym, że zrobiłem, dali mi pieniądze na prawo jazdy, nie? I wystarczyło, żebym miesiąc przepracował, nie? trzydzieści dni i z Bogiem, nie? Pracuję już trzeci miesiąc, e, jest okej, no postanowiłem sobie taki rok pojeździć, tak? Do marca e, przyszłego roku. No i tego gdzieś się będę starał trzymać i, i gdzieś, gdzieś to... E, taki jest projekt na chwilę obecną. Mój projekty moje zmieniają się bardzo szybko i bardzo często, ale e, jest, jest taki plan, no później, później wrócić do swojego już na pełen etat i, i tak dalej, no bo kasa tam jest dużo lepsza i, i też fan z tego, fan z tego mam po prostu niemiłosierny, co robię. Wczoraj <laughs> przywiozłem cały samochód śmieci, domek opróżnialiśmy. I tak, mój pracownik, moja mama, brat, siostra, chodziliśmy po placu i przebieraliśmy, mieliśmy taki fan z tego, z tych śmieci, że to jest po prostu szok. Ja uwielbiam to robić, czasami bardziej, czasami mniej, ale tak jak teraz nie robiłem tego dosyć dawno, to po prostu z uśmiechem na ustach cały czas, aż mi się ryj cieszył i, i jak to robiliśmy. No i cóż, na razie tyle, jadę na zrzutkę, jadę dalej na załadunek i, i lecimy, nie? Kot jest na pokładzie, tak, jakby ktoś pytał, jest kot, trafiła nam się ciężarówka, która jedzie siedemdziesiąt, nie, nie wiem dlaczego ona tak jedzie. Także dobra, na razie kończę, coś tam się trochę pogadałem, że jak to wygląda z mojej strony i, i dlaczego jeżdżę i pieniądze w życiu nie są najważniejsze. Ważne jest też, żeby mieć jakiś tam plan i ewentualnie backup do niego oraz e, fan z tego, co się robi, nie? Ja nigdy nie wierzyłem ludziom, którzy mówili, że można robić coś i się tym cieszyć i nie być w pracy. No więc e, jazda ciężarówką dla mnie to taka, nie bardzo to jest praca, nie? No bo ty siadasz, jedziesz i, i, i co to za praca, nie? Zresztą dobra, nie będę tutaj mówił, bo zaraz, zaraz pójdzie to w internety i po co. E, no w każdym razie nie jest to dla mnie praca taką, jak ja mam zakodowaną od zawsze pracę, czyli osiem godzin w biurze, czy tam więcej siedzenia i, i pracowania. To, to jest zupełnie coś innego i, i dla mnie to jest coś fajnego, nie? Tak samo jak ta moja praca, firma, którą prowadzę, to też jest, też jest coś mega To nie jest praca, nie? To, to jest, to jest cieszenie się życiem, a e, przy okazji zarabianie pieniędzy. I jeżeli tak się w życiu postępuje, tak się w życiu do tego dąży, to można. O dziwo można, nie wierzyłem nigdy w to, e, że można chodzić do pracy z uśmiechem na ustach i, i nie pracować tak naprawdę. No a, a jak widać można i, i tak się staram na chwilę obecną żyć. Staram się tak, że pieniądze to nie wszystko. Wiadomo, że bez pieniędzy ciężko jest żyć. Ale no nie wyprzedzę go, nie ma szans. Ale, ale z drugiej strony zarzynać się za hajs po co? Dobra, kończę, bo tak się po tej kasie rozgadałem, a o pieniądzach to nigdy nie jest dobrze. Witajcie, jesteśmy już po załadunku, znaczy po pierwszym rozładunku, później drugim załadunku. Na Węgry jesteśmy załadowani i, i jedziemy. Jeszcze muszę tylko zadlać AdBlue yy, na stacji. Eee, mam piękną koszulkę. Bardzo Wiola Ci dziękuję za, e, za prezent. <laughs> Zostałem z ulubionym Bartem Simpsonem, znaczy ogólnie z moją ulubioną kreskówką Simpsonowie, e, nową koszulkę, której jeszcze takiej nie miałem, więc jestem mega zadowolony. A dzisiejszy dzień, no jak krew z nosa się zaczyna. Najpierw gościu, który całą drogę siedemdziesiąt i go wyprzedzić się nie dało, bo droga taka, że z osobówką trzeba było zjeżdżać na pobocze, żeby się minąć. E, no i, i jakoś tak pod górkę. Niby rozładunki tak i załadunek poszły sprawnie, ale chęci do życia dzisiaj mam nic, zero. Nie, zaorałem się w weekend. Już mam tylko ochotę stanąć i spać. O niczym innym nie marzę, już nawet mogę nie jeść, aby tylko spać iść. Tak więc <laughs> dzisiaj nie miałem, miałem jak ponagrywać, ale nie miałem do tego siły. Także w piątek no, w domciu, w sobotę na zakupy, weekend tym razem odpoczywam. Nie, nie robię ni-, nic nie robię po prostu. Dobra, na razie kończę. Później jeszcze jak może stanę jak na pauzę i będę szedł spać, to się pożegnam. Właśnie tankujemy AdBlue z takiego ciekawego, dziwnego dystrybutorka. Tutaj nam liczniczek pokazuje ile. Tam oczywiście trzeba było pompę zapiąć. I lejem. O Jezu, miałem nadzieję, że zjadę dzisiaj na Port Radomsko. Tam by pauzę skręcił, to by było miło. No ale zobaczymy. Słuchajcie, jestem z kotem na spacerze. Kot sobie chodzi po ogrodzeniu, ale boję się, że mi zeskoczy na drugą stronę. O, zeszła na ten. Nie, siedź tu, zaraz cię stąd we... Jesteśmy już na Radomsku, jak widać. E, zjedzone, wykąpane. I zaraz idziemy spać, tylko kot bardzo chciał wyjść, więc zaraz wychodzę. Idę spać. No to jest, zobaczcie, kaskader.
Nie, już kocie. Witajcie we wtorek z rana. Ruszyliśmy z Radomska, jedziemy. Plan na dzisiaj, w skrócie. Jedziemy na stację na A jeden, ostatnia przed granicą, tam się tankujemy. Jedziemy Czechy, Słowacja i Węgry. Plan jest taki, żeby dzisiaj dojechać na rozładunek. Yy, raczej się dzisiaj nie rozładuję, bo tam jest do czternastej, ale żeby tam dojechać. To jest plan taki minimum na dzisiaj, żeby go zrealizować. Humor dużo lepszy niż wczoraj. Wczoraj to gryzłem wszystkich, nie wiem czemu. Ale, ale no już mnie wpieniało absolutnie wszystko, ale to może dlatego, że byłem zmęczony i niedospany. Dzisiaj pospałem chyba dziewięć godzin, więc, więc spoko. I teraz, o Jezu. Pospałem dziewięć godzin, więc spoko i ziewam. Także jadę na, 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 na rozładunek. Tyle. Chciałem się podzielić, że ruszyłem. Deszczyk nas dopadł. Naprawdę mało widać. Ale ciężarówka jedzie przede mną. Wypuściłem ją trochę, tak żeby ją tylko widzieć. I, i jadę za nią. Ona, ona w mur wjedzie, to ja też. <laughs> No, jeszcze zostało mi sto sześćdziesiąt kilometrów na rozładunek. Nie jestem pewny, czy się dzisiaj, jak będzie taka pogoda, wyrobię zdjąć, bo e, tam do czternastej tylko pracują, a ja tak wiem przed czasem stoję, o dziwo. Nie wiem czemu. Dobra, nagrał się deszczyk, nagrał się deszczyk, starczy. Zobaczcie, jaki Trabantol tam leci, żółty. Ja lubię stare samochody. Zresztą sam mam Wartburga, <laughs> więc e, jadę sobie za Trabantem, pan popierdziela nim tutaj zdrowo. Idzie, idzie. osiem dych. No nie, nie ma miętkiej gry. No. Dobra, kończę, pogadałem przez telefon, a przerwałem tylko, żeby ten e, na nagrać Trabanta. O, teraz zjeżdża. Zobaczcie. Jaka żółta strzała. Kurczę. Ładniuchny. Ale to jakiś młody gościu jedzie. Witajcie, właśnie stoimy na Węgrzech. Rozładunek mamy dopiero o siódmej rano. Kocie, zaraz pójdziemy na spacer. A mamy godzinę czternastą trzydzieści. Także pora zakończyć tacho. Okej. Wpisz kraj zakończenia. Jesteśmy na Węgrzech. Wpis zachowany.
Kończymy. I teraz uwaga. Właśnie gotują się ziemniaczki. Zaraz będę sobie robił pomidorka z cebulką. Tu leżą mielone do odgrzania, jak już się tam to zrobi. Dobra, biorę się za krojenie pomidora. Kot bardzo chce wyjść. Tak, kocie, zaraz pójdziemy. Zjem tylko. Zwiedzamy z kotełem torowisko. Nie? E, dobra, chodź kocie, w tamtą stronę już dalej nie idziemy. Tam mamy samochodzik i chodzimy sobie. Ale jestem tak zmęczony, że idę spać zaraz. Także kocie, chcąc nie chcąc, idziemy. Chodź, nie w tę stronę. Idziemy do tamtego znaku, co tam jest i nie dalej. I wracamy. Witajcie w środę! Wiem, koszulka ta sama, ale mam rozładunek, więc już nie chcę przepocić nowej. E, a tutaj później się ogarnę. Więc jestem w ciuchach po prostu brudnych. A e, jadę właśnie pod rozładuneczek. Pospałem dzisiaj. Oj, jak ja pospałem. Szósta, o szóstej wstałem. Od dziewiętnastej, nie, od dwudziestej spałem, także pospałem. Teraz już na rozładunku to mam dosłownie kawałeczek, bo e, spałem na parkingu obok, obok rozładunku. No i co? I teraz z tego co pamiętam, to ma być tu w prawo, bo już tu byłem. A tutaj. Z kotem żeśmy wczoraj trochę pochodzili. Kota tutaj to jest tak spokojnie, że mógłbym puścić bez smyczy. Ale się boję niestety, bo jak mi później spierdzieli, to będzie problem. Aczkolwiek ona nie ucieknie, boję się tylko, że ktoś odpali samochód i wtedy pójdzie i, i się zgubi. Ale to tylko moja głowa tak mówi, nie wiem jak to by było. W każdym razie dzisiaj też już chciała iść. Była zresztą na chwilę ze mną. Zjadłem śniadanko, rozładunek. A rozładunek mam i zaraz mam załadunek w tym samym miejscu, więc fajnie, bo nie trzeba będzie się dwa razy rozpinać. No i jadę później do... Gdzie jadę? Tam, gdzie się ładowałem. W Polsce, czyli pod Szczytno? Tak, pod Szczytno. I fajnie. I tam najprawdopodobniej znowu się ładuje tutaj. Także takie kółko. E, więc o ile dobrze pójdzie, to w czwartek po południu będę w domu. No ale za to w niedzielę wyjazd. No ale dobra. E, to później, bo to jeszcze za daleko jest i jadę na rozładunek.
Już po załadunku leżymy po spacerze z kotem, ale niestety czekamy, bo urządzenie na Węgry się popsuło i, i muszę poczekać, aż szef mi winietę wykupi. No i czekam sobie właśnie, już się zdążyłem przebrać, byłem z kotem na spacerze, o, kot przyszedł. Kocie, pokaż, pokaż ryja tutaj do kamery, zobacz. Jak to się śmieją, że to jest kot celebryta. Ach. Celebryta, no tu. O. Jesteś celebryta? Mruczy. Mało chod... Nas ostatnio strasznie wychodzić. No ale cóż, może dlatego, że wio. Czekam na winietę i startuję. Dzisiaj do Radomska powinienem dojechać. I z powrotem wracamy na firmę, tam gdzie się ładowaliśmy, także na spokojnie. Wyspałem się, a znowu mi się spać chce. Ja nie wiem, jak to jest. Dobra, czekam na winietę i lecę. Słuchaj, znalazłem skąd to napierdziela. Mianowicie tu mamy takie coś duże. I to napierdziela gdzieś. Czekaj, gdzie to? Któryś z tych dwóch przewodów. O, stąd albo stamtąd. Słuchajcie, mamy pierwszy fuck up z ładunkiem. Się wzięło i wyjebało. I tam druga tak samo, ale to powinno być zestreczowane, to było owinięte. No deski się połamały, no. Tak, coś czułem, ale stawiałem, że tamta najwyższa się złamie. A złamała się ta druga. No cóż, będziemy zdejmować ręcznie. Dobrze, że, że się nic nie stało poza tym. No to musiało gdzieś jakoś tutaj po drodze, bo rano jeszcze było w porządku. Po spięciu plandeki towar wygląda tak. No ta ostatnia jest rozsypana cała, ale jeszcze mamy jedną tutaj rozsypaną. A obstawiałem, że pizgnie ta. O, ta ciemna. A pizgła tamta ostatnia. Jakby się ktoś pytał, jak nam idzie rozładunek, to chujowo. Dobra, nie miałem kiedy po rozładunku nagrać. Jestem w tym momencie na załadunku, ale się napierdzieliliśmy dwie, dwie godziny z hakiem, zrzutka była, bo tam trzeba było to wszystko e, po, po podnosić i tak dalej. Dobra, jedzie pan do mnie, muszę kończyć. Siedzimy, czekamy, bo e, nie ma dokumentów, nie? Jest towar, jest, wszystko jest, dokumentów nie ma i się chodziłem, załatwiałem, teraz leżę, czekam, pan wziął wszystko i poszedł załatwiać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale do dziewiętnastej mam czas pracy, więc dzisiaj za daleko nie ujadę, bo mamy już siedemnastą. No cóż.
A jeśli chodzi jeszcze o rozładunek, to w ogóle e, jak przyjechałem, to w ogóle wszyscy byli pod wrażeniem, bo była tylko jedna paleta wywalona na dobrą sprawę, no, półtorej. On mówi, że ostatnio jak gościu przyjechał, to z dziewięciu palet osiem było rozsypanych i w całego tira ręcznie ściągali. Mówię, o matko. A ja to chociaż pospinałem jak człowiek, to, to, to tak nie walnęło. Ale <laughs> bo dwie godziny żeśmy z tym walczyli, także dramat, dramat, naprawdę dramat. No i co, no ale udało się, teraz stoję, już pan przyszedł, powiedział, że za piętnaście minut będą dokumenty, już stoję tu od półtorej godziny, więc luz. O, słuchajcie, ciężki dzień, stoję, mamy dwudziestą pierwszą prawie, ale e, ciągłem ile się dało, żeby jutro zjechać, im wcześniej, tym lepiej. Jutro na rozładunku będę z samego rana, dwieście kilometrów mi zostało, a stoję na Mazurkach pod Olsztynkiem. Proszę bardzo, parkingu pusto. Chciałem zapłacić za parking, ale niestety wszystko jest pozamykane. Na aplikacji jest, że jest płatny, ale no to nie bardzo jest jak. Jak mnie ktoś obudzi i każe zapłacić, no to zapłacę, nie? Chciałem, żeby nie było. Idę z kotem na spacer, przecież już wytrzymać nie może. Słuchajcie, jesteśmy na spacerze w lesie, bo no przecież kot mi nie darował, jakbym dzisiaj z nim nie wyszedł. I tutaj, jak idziemy sobie w lesie, to kot pięknie umie chodzić przy nodze, jeżeli nie ma żadnych, no coś tam idzie, e, odgłosów samochodów, to kot sobie pięknie chodzi. Chodź, kocie. Idziemy, chodź. Kić, kić. No wiem, że tam coś jest. Jeszcze nas nie zagryzło, to nas nie zagryzie. No i kot tak se chodzi przy nodze. Ja idę, on idzie. O, podbiega sobie. Muszę tylko dłuższą smycz kupić, bo ona tak woli trochę dalej. Ale o, idziemy. Ciach, i jest tutaj już. I się ogląda, tylko czy idę. I mamy piękną autostradę. Jezu, dobra. Zastanawiam się, czy na ognisko się nie wbić, bo tam widziałem ognisko palą. No, mam kiełbasę, więc na kolację może bym sobie coś usmażył. No ale zobaczymy. Może jak mnie wezmą, to mnie wezmą, jak nie, to nie. No, słuchajcie, jestem po rozładunku. Dojechałem tam na ósmą trzydzieści, no takiego ciula na wózku to jeszcze nie spotkałem. Nie dość, że kazał rozpinać dwa boki, chociaż mógł to zdjąć z jednego, to rozwalił trzy palety. Dodatkowo jeszcze przypieprzył wózkiem w kolejne trzy, które stały już na placu. Byłem ja i jeszcze jeden samochód. No żeśmy, żeśmy z gościem tak cisnęli bekę z typa. Dziadek taki, znaczy dziadek, no.
Panowie spod sklepu czasami lepiej wyglądają, o może tak. Na tym wózku, ja tylko patrzyłem, że im w samochód nie przywalił, bo, bo byłoby słabo. Teraz jadę na wrzutkę pod Malbork e, i z Malborka gdzieś tam na rozładunek i dopiero na bazę, więc dzisiaj trochę się jeszcze zejdzie. Zmęczony jestem, no ale damy radę, więc e, jadę na załadunek. Przynajmniej już telefon odebrali i czekają, więc powinno pójść w miarę sprawnie. Jesteśmy na załadunku koło Malborka. Czekamy, bo e, no dojechaliśmy i czekamy, aż ktoś nas wezwie. Dwa, dwie ciężarówki wjechały, więc pewnie teraz my będziemy. E, cztery czterdzieści Google pokazuje na rozładunek, który mam niby dzisiaj zrobić. O. E, cztery czterdzieści pokazuje Google na dojazd do rozładunku, więc to jest jakieś pięć i pół godziny, tak nie wyjęte. E, mi zostało cztery dwadzieścia jazdy plus godzina ekstra, no to mamy pięć dwadzieścia, czyli na rozładunek bym dojechał, ale już nie wrócę na bazę. E, no i co? Sam nie wiem. Pytanie też, do której oni tam działają, nie? A ja jutro z rana muszę jechać na zakupy, garnitur kupować, także ciekaw jestem, co szefu wymyśli, zaraz do niego będę dzwonił. No, zobaczymy. Znowu piątek, znowu ciasno, znowu dupa. Ech. Dobra, jedziemy na bazę, bo nie zdążymy się zrzucić, więc jedziemy na bazę. Miałem spinę na załadunku, jakiś kurde gość mnie prawie wózkiem rozjechał, jeszcze mordę na mnie drze. E, więc e, wytłumaczyłem mu, żeby na mnie nie krzyczał, ale on nie rozumiał. E, no ale cóż, no życie, nie mam na to wpływu, więc nie będę się tym denerwował, ale miałem ochotę gościowi dopierdolić, po prostu wyjść i dawno się na nikim nie wyżyłem, wyjść i mu na kurwa naklepać i go połamać tam. Problem był tego typu, że ich tam było sześciu, a ja byłem sam. Słabo, ale już, już jeszcze chwila i by mnie do tego doprowadził. A rzadko się tak denerwuję, żeby mieć ochotę komuś przywalić. No ale cóż, życie jest życie, załadowany jestem, jadę na bazę, piątek jest. Dzisiaj jeszcze coś zmontuję i wrzucę na jutro, żeby było. Jeszcze cały wąs mam czarny, bo rękawiczki tak uwalone miałem i się wytarłem, zapomniałem. Dobra, będzie to na tyle w tym tygodniu. Nic z załadunków, nic z rozładunków chyba nie mam, ale nie było jak i nie było kiedy. Także do następnego. Jeszcze, tak jak mówiłem, jak możesz, to zostaw tam, subskrybuj. Tak, dotrwaj do tego momentu, do końca.